Elo, siemandero, Graczyński wjeżdżają, siemanko, witam serdecznie w odcinku. Na początku małe sprostowanie, bo widziałem pod ostatnim odcinkiem z stronki ktoś się tam sfaflunił, że ja kłamię, jakim cudem Case Battle miały wyświetlenia jak Hide and Seeki czy jak coś tam. Ja tak powiedziałem, wiecie, nie? Ale bardzo często te Case Battle przewyższały nawet odcinki, nie wiem, czy z golfów, czy z losowych supermocy, bo tam było, oscylowało to w granicach 14, 15, 17 czasem tysięcy, a nawet takie Case Battle niektóre, a niektóre takie odcinki inne, na przykład typu golf, typu Animal Party, potrafią mieć 12 tysięcy. Więc uważam, że to jest bardzo zbliżone, więc proszę mnie nie widzać w tych komentarzach, przecież nie chodziło, że za każdym razem każdy odcinek robi więcej niż flagowiec zwany Hide and Seekiem. No nic. Dobra. Są ze mną trzy kumple. Cześć kumple z Jołopki, z ekipy Na Spokojnie.
Dzień dobry.
Siema, siema, siema.
Witam, witam.
Siemanko, witam. My jesteśmy gdzie? Tam, gdzie ostatnio zacumowaliśmy naszym wspaniałym okrętem z wielkimi dwoma żaglami, czyli moimi uszami. Co jest evencik, ale przed evencikiem powiedzą, co jest 5, tutaj wprowadza się kod GRL. Ja bym wam pokazał, jak to się wprowadza i go aktywuje, ale niestety nie mogę użyć własnego kodu, co jest tutaj napisane wyraźnie, ale dla graczusia, jak chcecie wesprzeć i żeby żagle się rozwijały, były większe, brały więcej wiatru, żagle, łódka ta płynęła, ster dobrze ustawiony, to zachęcam. Link macie również w opisie, macie 10% więcej do ładowaniu, jak to mówi, i przy doładowaniu jest 2,50 jeszcze w gratisie chyba na start, jeśli robicie to pierwszy raz. Przy okazji, jak jest event, to dostaniecie chyba jeszcze te slice'y pizzy, czy tam kawałki pizzy, nie jak to się mówi, slice, tak, natural.
No, no,
Nice, nice, no.
Tak.
no, slice, slice.
Oprócz tego jest tu evencik na zasadzie tych, że my te kawałki sobie farmimy i z tych kawałków na przykład mamy tu jakiś uszczel skina i wybieramy z trzech po prostu losowanko i trafiliśmy, no tego takiego średniego, nie? Możemy również pohandlować, na przykład wymienić sobie jakieś tam i zyskaliśmy coś takiego. Jest jeszcze kurza skarbonka i tego nie sprawdzałem, o co w tym chodzi, ale nakarmy kurczaka.
To tworzysz tam bitunię dla kolegów?
Nie wiem właśnie, o co z tym kurczakiem. Aha, a bo tu go karmisz i dobra, tu go karmisz i im więcej nakarmisz, tym więcej wyfarmisz jakieś skiny. Dobra, nieważne, tak, bitunie tworzymy. Są jeszcze oczywiście eventowe skrzynki. Gdzie one mi uciekły, Grzesiu? Do góry chyba były.
To pizza case albo limited case są, nie?
Ta, pizza case'y.
Na samej górze.
Diablo case'y, Margarity. Dobra, bitunie robimy, jak widzicie, papier się zgadza troszeczkę, a to możecie zobaczyć u Grzesia na odcinku, czemu się zgadza papier.
<laughs> No, to możecie sprawdzić, możecie sprawdzić.
<laughs> Ale jak znamy stare porzekadło z poprzednich przygód naszych case battle'owych, no u mnie idzie, nie idzie, ja u chłopaków dymam, u chłopaków, a u siebie jestem dymany, no jestem takerem tak zwanym. To co, na początek ja tu oczywiście dżangielek, bo dżangielek jest w promocji, warto sobie szarpać skrzynki z promocji. Jakiś eventówka tutaj Diablo Pizza i dajmy, co mi tu fajnie dało? O, to mi fajnie dało. Dwie damy. Albo nie, to i Dead Case, o.
I co? Prywatna 4, chłopaki. Are you ready tu dostać w dupę?
Ready, ready,
Ready to the jumbo.
Czekajcie, ja muszę zacząć
ready.
Dawaj, dawaj.
tylko, żeby mi TS-a nie wyrzuciło. Mam nadzieję, że nie wyrzuci TeamSpeaka, bo mój TeamSpeak jest jakiś problem wadliwy. A nie wiem, czy jak odinstaluję TeamSpeaka i zainstaluję jakby nową wersję, to czy mi nie znikną zakładki, których mam dużo, te serwerowe.
Dobra, trójak podsiedzony, można wygrywać, żaden problem dla mnie.
No, wsiadł tam, dobra, dobra.
Bo wiecie, mam tu w zakładkach TeamSpeaki, mam ich u was 8.
Cyk, cyk, cyk i mamy
Leci!
Leci
Moje, pa, moje.
jungle, jungle.
kabarecik.
Ej, pa, blisko, blisko.
Nie, moje, moje.
No blisko, nie?
Ten skin zawsze był taki, wiesz, jak dostajesz Jokerka, to dupa.
Ale Rysiula się wpierdala,
Znienawidzony.
A tych skrzynkach tańszych...
a nie.
Ta, no Rysiula, no to pokazałeś.
Oj, tutaj wjeżdżają panowie na rejony, wjeżdżają.
No wjeżdżają, wjeżdżają panowie z Wrocławia, wjeżdżają, no.
Jest mega balancet.
<laughs> O, moje też.
Moje drogie będzie, coś czuję. No, 75.
Fajny ten skin do tego panowa.
Ale Michał oddech na plecach czuć, no.
Chyba już ten. Nie.
Tak no, troszeczkę, tylko troszeczkę.
Dobra, niech pizza coś da lepiej człowieku, a nie. O, Cyrex, dobrze, dobrze, dobrze.
No to masz Cyrexa i się pan Blackus tutaj wpierdala.
O!
Co?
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 Co? Co?
Ej!
Uuu!
Jak to? Jakim cudem?
8 stóweczek pod
I pan jeszcze dostał Cyrexa,
Dlaczego?
Ryszarda.
skurwol.
Ej, mu tak dropi randomowo takie skiny,
No,
No takie właśnie ja
kurwa, nie?
on losowo z pizdy coś dostanie nagle, kurwa, nie wiem.
nawet nie popatrzyłem.
No, no.
Jest klapą kapitału, nagle co? On se siedzi i se pali kiepa z tym ryjem
Nie no, bo ja tak,
No.
Kazachstańczyka.
ja w szoku też, bo nie popatrzyłem na tylko tyle
No ja wiem, że
Siedzi, pali
karty.
ty w szoku, ale to tobie po prostu ty jesteś w złotym czepku urodzony.
kiepa i chuj.
No trochę tak.
No dobra, trochę w złotym czepku zanurzonym w soplicy, no dobra.
O, to też się mogę zgodzić.
I z perełką eksport w ręce, czy tam jakimś tam.
Dobra, wygrał, wygrał, ja już to wiem, że pies wygrał.
Dobra, to jest tragedia, nie? To pies po prostu.
Ej, nie, jeszcze czekaj, jeszcze może Dead Case coś tam naprawi.
No, nie ma co.
No nie
Nie,
Jeszcze mi
naprawi.
nie ma szans.
rzucił coś tam.
<laughs> Zepsuło się, zepsuło.
Zawsze taki random.
Ciastko naprawdę tragedię odjebałeś tutaj.
Ty, ale ogólnie bardzo dobra bitwa, bo to jest profit, nie? 675 razy 4 to jest 7300, 2, 5, 49 łącznie w sumie, no. To jest profit, bo to ogólnie jak na batlach z doświadczenia wiem, rzadko się zdarza, jak wchodzi powyżej profitu, nie? Znaczy powyżej inwestycji w skrzynkę.
Dlatego ciasto tutaj wyjebał tym kurwa spikiem.
Mnie zastanawia ten, bo to jest beta, tak, tego kurczaka, jak tutaj nakarmić, raczej...
A to ja nie wiem jak tego kuraka.
Fiutem go nakarm, Michał.
<laughs> Natural.
O! 20 zapakowaliśmy, mam jakiegoś guardiana.
Co?
I to po wypłacie się chyba kończy, tej.
Co? Ciastko robisz z czego?
Dobra, ja robię pierwszy raz, kurwa, tego.
Batla jak coś.
Patrzcie, teraz neoner. Neona.
To ciastka zmuliło.
Nie, jestem, już robiłem.
Ciastko...
O, teraz digielka.
Underdogensa pierwszego robię.
Ty, już nie mam. Tego kurczaka się karmi i się farmi jakby na tym ten. I pod koniec eventu chyba jest wypłacane. Tak rozumuję, że tak to działa, nie? Ty, no dobra, bo lekkie plecy.
Natural se trójaka zajął, ajajaj.
No tak, tak, ale nie mogę wygrać, człowieku,
Jak tu wjechać? Tak? Będzie dobrze?
Bo
Tak będzie.
nie mogę wygrać.
pamiętacie, to jest underdog, nie?
Tak widzowie najlepiej, nie?
A to jest
A, to jest
Tak ustawienie lepiej.
underdog, okej, to
underdog? Ja pierdolę, to teraz
<laughs>
zaskoczyłeś.
wygrał. To za leszcz jebany.
Pies, ale pies, ej, to się nazywało manipulacja magią, dobrze pamiętam?
No, wiadomo,
Oczywiście, że tak.
Oby ci do dupy wskoczyło wszystko, co najgorsze, wiesz?
wiadomo, pies.
Wszystkie zasady świata, ciastko.
Ale zaraz mu dropnie, spokojnie, zaraz dropnie dla psa.
To jest z Janka, tak jak przed chwilą. Już.
Elegancika.
Komunikat.
Elegancki pan.
115.
Aj, nie, dla Dygasa.
O, Dygaska, wiadomo.
Dobra, to jestem drugi w kolejce do underdoga.
Dobra, jeszcze dla ciastka i Michałka i będzie okej.
Dygas już out of gierka.
To więcej mi tego daje, więcej.
A to są AWP 50 na 50, tak?
Tak.
To.
One nie są złe. Kurwa, złe najgorsze jesteście szmaty.
O. Dobra, dobra.
I Murzyński nas dyma.
Dobra, przynajmniej nie te, przynajmniej nie falafel, nie?
Ja! Ale nie, ale natural na trójaku, on nie może na trójaku, bo mu odpierdoli od tego.
Na spokojnie.
No patrz, jemu nic nie leci teraz.
Ja!
To jest, nie można pod niego underdogów robić, bo to jest
Na spokojnie.
Co za kmiot!
manipulator jebany.
Dziurę sklej, chamie, dziurę sklej.
Pa, jeszcze to przegrał.
O!
Nie przegrał, wygrał.
Nie, a z kim by
Dobra,
Ja
przegrał? Z
wygrałem.
pierdzielę.
ciastkiem się.
Zajebiście. W końcu, kurde, w końcu, panowie.
Ja!
Nie no, ciastko,
To mi się podoba.
No frytę
tragicznie tutaj, tragicznie.
Dobra, Margaritę wam widzowie otworzę.
odjebałem, no.
Frytę odwalił. Dobra, ja robię.
Klej tam bitwę, a ja widzą Margaritę pokażę. Za 15 chyba, nie?
Dobra.
Za piątkę.
Ja zrobię jakąś fajną bitwę, bo ciastko to jest...
No to zrób, no to zrób, no.
15 to jest łącznie, tak? Były za piątkę, tak. Na zadychę pepperoni lecimy. Czyli dycha na sztuce.
A u twojej pepperoni.
Ej, chyba będzie git? Nie, nie. Ej, będzie git, będzie git.
Dobra, tak.
Nie, nie jest git, bo wskoczyło to.
Tak, zapraszam. Tutaj wam daję linka, proszę bardzo.
Dziękujemy, przyjacielu kolorowy.
Coś mi przycięło, nie? Mam w kartach dużo potwierane, wy tego nie widzicie.
Ach.
Dobra, i będzie tu. Jaką pizzę?
Dobra, wszyscy siedzą.
Natural, jaką pizzę wybrałeś? Diablo chyba.
Ja tam za 50 zł, wiesz?
Diablo.
Jakiś Diablo?
Pepperoni i ten, <laughs> i jalapeno.
Ale chciałem się poskarżyć na tą stronę, ponieważ jestem na diecie, a mi się zrobiła ochota na pizzę z takim tym ostrym pepperoni. A Diabolo pepperone to się...
No pepperoni i jalapeno.
A zjadłbyś takiego, Michał, nie?
No.
Po takiej diecie opierdoliłbyś taką pizzę tłustą, kurwa, z podwójnym serem.
Ale ci powiem, taka pizza ogólnie, jeśli chodzi o jakiejś takiej dobrej pizzerii, nie mówię o jakimś takim placku typowo polskim, nie jest zła na diecie, nie? Jak masz na przykład na dobrym cieście jeszcze, taka włoska jest w porządku, nie?
No taka włoska, nie? Taka włoska.
Tam...
No ale ja mówię o takim, wiesz, takim imprezowym szmaciarzu, takim, kurwa, tłustym, nie?
A nie, nie lubię imprezowy.
Ja pierdolę.
Nie, chociaż jeden taki imprezowy szmaciarz, moja była mi zawsze przywoziła, jak byłem chory, nie?
Imprezowy szmaciarz.
Pizza kebab i ona była taka, że ona miała taki gyros wrzucony do góry, taki wiesz, kapusta pekińska, czy tam coś tam jakaś, sos taki dojebany, kurczak taki mocno wsmażony w mięso, nie, naprawdę była mocna, pomidorek, zielonogórek,
Kurwa, no.
Ja nie wierzę w tą szmatę.
z kolką tak wjeżdżała.
Ja nie wierzę w tą szmatę
To jest,
Ale
po prostu.
dlatego tęsknię za byłą, bo już mi nie ma której pizzy przywozić, a do mnie na dowóz jest za daleko, nie?
on zawsze randomowo.
A do niej było blisko, ona zamawiała, czy jeździ odebrać, przywoziła mi, no złota kobieta, wtedy to by...
Jest randoma zawsze sklej, nie?
<laughs> Dobrze.
Michał, Michał. Nie.
Nie!
Tyga.
Ty szmato!
Grasiński się wpierdolił, dziękuję serdecznie. W końcu do tatusia tutaj wróciły gąski.
Ile to ci dało? Ja pierdolę.
<laughs>
Widzowie, ile my zaczniemy z jakim budżetem? Jezus Maria, dobra.
O, nie wiem, w końcu bitwa, która mi się podobała. No brawo,
Trzy Diablo case'y.
No widzisz, a trójak znowu wygrał.
brawo, brawo. Trójak, trójak, oczywiście, że trójak.
Kurde, lipa chyba.
A co ty wydropiłeś w ogóle?
Ja?
No.
Wydropiłem tego digla za 2,5 stówy niecałe.
O, tak.
A, dobra, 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 dobra.
Ty, widzowie, ja wam pokażę, bo ja się tym bawiłem trochę. Dzięki, gdzie ona jest.
Tu gdzieś ona była. Nie knife, tylko nie gloves. Nie ten Royal, bo Royal jest w przecenie i go fajnie se... Myk, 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 myk.
Dobra, bo jak zaczęło iść, to musimy tutaj...
600 skrzynia.
To zaczęło iść, to już do końca tak będzie szło, mam nadzieję.
Ale no, nie no, co...
To ja sobie pozamykam karty, bo mi...
Jak co, właśnie wiadomo, że na diecie spoko, da się przyzwyczaić, ale przyznaj, żebyś wpierdolił takiego tłuściocha szmaciarza czasami.
No właśnie nie, bo ja nie mam takich ochoty na takich rzeczy. Czasem mnie bierze na jakiś... Z takich rzeczy, które ja na przykład często mam tak, że coś bym sobie zjadł, ale potem o tym zapominam. Na przykład jak mam już dyspensę, że mogę sobie pozwolić, to zapominam. No a sęk w tym, że teraz będę zapisywał na kartce, jak będę, o, dla mnie, to będę sobie robił to. Ale ja bardziej mam łaknienie bardziej na słodkie, niż że biję jakieś tłuste gówno, dlatego mi nie jest problemem trzymać dietę. Bo wiem, że mi obojętnie w sumie co zjem, byleby wchodziło, byleby było niedobre, byleby nie było niedobre. Ty, co jest naturalek?
Ja
Aha, ty się
Naturalku się wbija.
wiem.
Graczyński, ty.
Ale jak mam łaknienie, to na słodkie, nie?
Patrz, jaka bestia. Za 300 kurwa bestia.
A dziś jak oni słuchają, jak ja mówię o diecie, jak są
O, o.
No tak, no tak.
wsłuchani, to... No, to ciastko by chciałby taki być, kwit jak tu, pa,
Ja tu patrzę, co leci ze skrzynki, tak szczerze, kurwa, te
<laughs>
szef, gdzieś?
diety to mnie tam chuj bolą, nie?
O.
Gdzieś kwit, no. Dajcie lajka na zdjęcie pod Instagramem, wyślijcie jakiejś ten kuzynce starszej siostrze, jak macie ładną, ten, że się łapie do dziadziusia 10 lat mniej maksymalnie, czyli te 32 niech ma. <laughs> Nie
<laughs>
<laughs>
no, żartuję, już tyle nie
Za
O, to zrobię.
mam.
3,5 stówy jeszcze udało.
Aha, dobra.
O, tak
Dla Graczyński
Nie, no natural
jest.
wiadomo, że
Wiedziałem, żeby
odjebałeś teraz.
Dobra, kto zrobił tę bitwę, powinien dostać liścia.
naturalka usiąść. Patrz, patrz.
Dygas.
Ja zrobiłem, no. Ale
Dygas.
Ale ładnie się japnąłem, patrz.
nachapał się, nachapał się.
Karmisz trolla, karmisz trolla, to nie może tak być.
<laughs>
Daj ostatnią grubaska jakiegoś, co?
To jest przedostatnia, wiesz?
Nie, ostatnią.
No to ty rób, Michał.
No to rób.
To ja robię.
Ale dajcie mi zrobić jeszcze przedostatnią.
To ja robię. Nie, nie, to rób. Dobra, to rób. Krótką.
Dobra, dzięki, dzięki, bo to będzie kot, to będzie kot.
On jakieś gówno wymyśli, 100%.
Standardzik, widzowie. Jak mi oddaje, to u nich. U mnie tak mi do dupy.
Tak o, no tak o, właśnie, tak o.
Underdog, <laughs> widzisz jaki jest tryb underdog, jak ma logo, jak będziesz w battle? Taki pies w tarczy. Śmieszne, ale pomysłowo ogólnie, nie? Śmieszne.
Dobra, dawajcie, to jest za kafelka 100.
Nie zwróciłem uwagi wcześniej, bo ten underdog w ogóle jest od niedawna.
Kapelas.
O, trójak!
Nie,
I to jest za...
Manipulant, manipulant.
teraz trójak nie działa.
<laughs>
Sekunda, musiałem sprzedać, bo
Underpies to jest?
Underpies, underpies, no masz tego psa właśnie na górze.
No wchodzisz ciastko czy co? Odśwież stronę, jak nie możesz wejść.
nie, chodzę, bo musiałem opchnąć coś, wiesz, bo...
Ta, musiałeś tego, do Kazachstanu jechać po rodzinę.
O kurde. <laughs>
O, masz swojego, kurwa, manipulatora.
O kurde.
<laughs>
No masz, masz.
Niech natura teraz się chapie.
Ale to spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dajcie mu więcej tego, dajcie mu więcej.
Ty, ja mam kawuchę jeszcze, Jezus Maria.
Spokojnie. Na spokojnie.
O, no tak, wiadomo, ja sobie dropnę Sajrechika.
Dobrze, dropnij sobie natural, dropnij.
Teraz ty dropisz i Michałek.
Chodź za stóweczkę.
Tak, ja dropię? Jesteś pewien, że ja dropię?
Kurwa! Kurwa! Man of War. Nie widziałem tego skina dawno.
Man of War, nie widziałem.
Kurde, to chyba się boję, że 73, nie no, Dygasiu jest tylko tutaj najbliżej.
Uuu.
O, bo tu się bałem. Mi lubi losowe.
Teraz, teraz.
No i teraz ci sypię, Michał, no teraz ci sypię.
Nie, nie, nie.
Ajaj.
Kurwa, dobrze.
Dobrze. Pan żołnierzy.
Ale to teraz ci pierdolnie.
Pierdolne to ci, kurwa, ja jak mi dropnie.
Zobacz, zobacz.
He?
No i chuj.
Moje.
Aha, ja podbitkę zajebałem, okej.
Dobrze. Co?
Aaaa!
<laughs>
Co? Jakim? Co kurwa, jak niby?
No Michał, po prostu ty jesteś idealny, żeby dropić Factory New rzeczy, no.
Co za kmiot, nie no nawet na dogach mi nie idzie. Dobra, ja robię bitnaka.
Też to chuj.
Macie jakieś ograniczenia, ja bym taką zrobił sobie, bo ja chcę przekręcić tego case'a Royala. Tak za 3 skrzynki, za 1800 zrobić.
Ja się troszeczkę odkułem, więc mogę zagrać.
Dobra.
Dawaj, dawaj, no.
Ja chcę tylko te 3 skrzynki, króciutka bitwa po prostu na standardowym, prywatna, utwórz. Pyk, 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 pyk. Po prostu to mnie ciekawi, jak to wygląda, nie?
I pyk.
Jest dosyć droga bitwa. Ty, poniżej dychy zjechałem, myślę, że wyrobię do dychy.
No i co, no na dwójce siadaj, Blakusiński.
Na dwójce, odsiądź na dwójce, Jezu, na troll. Tu mamy kolegę specjalnego, on tam ten.
Jestem tam? Siadam?
Jesteś, jesteś.
On ślepy jeszcze, wiecie, nic nie widzi.
Siedzisz. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Jest.
Kici, kici, tu kocica.
Michałowi to samo poleciało, ajajaj. Moje lepsze będzie chyba.
O, chyba Michałka.
Moje, kurwa, lepsze.
Co? Jakim chujem, jakim prawem? O, to nie no, teraz nie ma szans już, co?
No i chuj, chyba.
Nie, czas. Nie.
Nie, Michałek.
Ja pierdolę.
Chociaż na końcu... O, za ósemkę, kurwa! Ty, to giga, giga dobrze, giga. No to widzicie, no jednak się udało wyjść na... No nie no, lekko powyżej... Nie no, wyszedłem na przód z Tauzena.
No ciesz się dziadek tam na koniec.
Ja miałem 16 z hakiem, a teraz jest 17, prawie 18. Nie, no dobrze, udało się. To jednak może nie mam aż takiego pecha. Może nie. A wy możecie też mieć szczęście. Albo możecie mieć pecha, nie wiem, jak chcecie, to załadujcie z kodem GRL, jeśli macie zamiar pograć, chcecie pograć, ja nie namawiam, tylko jeśli sami chcecie, spoko. 10% więcej przy ładowaniu, 2,50 na start za pierwszym razem. Link w opisie do tego, macie jeszcze do tego event, te slice'y, kawałki pizzy dostajecie i już udział w Pizza Festiwalu. Ja się z wami żegnam, żegnam się z kolegami. Koledzy, czy potrafię się pożegnać, jak w familiadzie.
Trzymajcie się cieplutko, na razie, cześć, połóweczka, miłego buziaczki.
Nara, cześć, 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 cześć.
Siemano i pamiętaj, nie jeżelicie takich jak ciastko, bo potem tak wyglądacie jak ten Kazachstańczyk, nie? No, cześć.